Dobra, i teraz mamy wyjście. Wyjście z wody, później będzie wejście. A na razie mówimy o wyjściu. To w sprzęcie. Jest to już też takie bardzo istotne ze względu na bezpieczeństwo. Przede wszystkim nie stajemy jeden za drugim. No i oczywiście zdejmujemy płetwy, przy czym płetwy zdejmujemy trzymając się drabinki. Po to, żeby sobie wyrobić nawyk, że jak jesteśmy na morzu i zdejmiemy sobie płetwy nie trzymając się drabinki, to mamy w ciągu sekundy statek 2 metry dalej. I już nie złapiemy tej drabinki, zwłaszcza że nie mamy płetw. Także trzymamy się jedną ręką, drugą ręką ściągamy płetwy i odkładamy na brzeg. W Egipcie zawsze nam Egipcjanin odbiera. Tu musimy sami. Fajkę w ustach też taki nawyk sobie wyrabiamy powoli. Jak potrzebujesz drugą rękę, to przełóż sobie tutaj, nie? Pod. Okej, ja staję z boku, ty wychodzisz pierwszy. I zawsze po schodkach, normalnie po schodkach. Jak chwytasz się solidnie, to wszystko ciężkie, teraz poczujesz, jakie to ciężkie. Okej. Dobra, i stań sobie tam i ja teraz mogę. Dobra. I na tym polega właśnie wyjście z wody. O, tutaj jeszcze pani pokażę też, jak fajnie można wyjść z wody. I następnym elementem, który sobie poćwiczymy, to będzie wejście do wody półwykrokiem. Robiłeś to, czy wchodziłeś? No to spokojnie, ja tylko powtórzę jako pierwszy. Jako pierwszy. Tak, płetwy najlepiej jest na stojąco, trzymając się czegoś, a później dochodząc do brzegu wody, albo bokiem idziemy, albo tyłem. Nie idziemy nigdy przodem, nie? Czyli niestety to zakładanie, zdejmowanie płetw to jest to, co nas czeka na takich wyjazdach, ale trzeba opanować. Okej, ale będzie ci później... To tam, wiesz co? Tam. Na tym. Gdzieś tam takie pomoce się zdarzają. Dobra, ale teraz proszę zejść z toru. Tor jest zajęty.
Wychodzimy z toru. Halo, halo. Ok. Dobra, czyli tak, jedna noga, wszystko jedno, która wykrocza, która zakrocza, każdy tam ma inaczej. Ja lewą na przykład robię. Na granicy, na krawędzi, druga noga podniesie się do góry i robi wykrok. Natomiast co tu jest bardzo ważne? Tak, jacket do połowy. Nie? Nie całkiem, żeby na dno dojść, ale też nie całkiem pusty, ale też nie całkiem wypełniony, żeby nie było za dużego oporu, żeby nam nie zerwało czasami, bo to można za duża powierzchnia, także do połowy. Automat w ustach, dla pewności przytrzymywany ręką, ale też maskę, żeby nie zerwało, też przytrzymujemy ręką. Unikamy zakładania, tak jak teraz masz maski na czoło, z dwóch względów. Pierwszy wzgląd to jak zejdziesz, czasami zapomnisz założyć, to ci woda za chwilę zalewa całą twarz, bo się wypełnia. A drugi, fala może porwać taką fajkę. Także jeżeli zdejmujemy, najlepiej nie zdejmujemy, ale jeżeli, to na szyję. Trochę mniej wygodne, ale bardziej praktyczne. Ok. Robimy wykrok po skoku. Ja pierwszy pokażę, później ciebie jak będę w wodzie poproszę. Po skoku pierwsze co robimy, napełniamy jacket i pokazujemy, jak jest wszystko ok. Pokazujemy ok. Trzy sposoby ok. Jeden, jak ktoś jest blisko. Drugi, jak tam statek trochę dalej. No i trzeci, żeby było widać, że jest ok. Dobra. I teraz pokażę. Czyli tak, do połowy jacket, automat, ręka przytrzymuje, jedno i drugie, wykrok i schodzimy. I pół później jacket napompowujemy. Wszystko ok? To pokaż. Ok. Bardzo ładnie. Piąteczka. Dobra. Skok mamy opanowany, także o to właśnie chodzi.